Widzowie, w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Jakaś, jakieś nowe aktualizacje są, jakieś aktualności, przepraszam. Nowe aktu- y, aktualności, Jezu, dobra. <laughs> Tu mam na przykład jakieś, nie wiem co to jest, sto procent jakieś czegoś. Później jest dziesięć star dropów, więc git. Później jest dwieście czegoś. Później jest jakaś emotka, później jest trzysta czegoś, później jest megabox, taki różowy. Później za czterysta czegoś i taka ikona gracza, ona jest w sumie nawet spoko. Um, pięćset tego. Legendarny star drop. Takie coś, nie wiem, co to jest, róża? Nie wiem. Później jest tysiąc czegoś i później za sześćset miliardów czegoś tam jest tytuł gracza. Więc fajnie, fajnie byłoby go mieć. Oczywiście. Teraz jest siedemset, za siedemset miliardów czegoś jest Hypercharge, później jest dwa tysiące czegoś i później jest takie coś, więc no tak to wygląda. Mm, no. Mam na, na obecną chwilę tak się prezentuje moje konto oraz sobie karnet kupiłem. Tak to wygląda. Yy, może, może zrobię z tego odcinek, że wbijamy rankedy. Albo wiecie co? Może teraz nawet będziemy wbijać. Bo tak szczerze... Bo tak szczerze, czemu nie? Czemu nie w sumie? Ehm, no i gramy w sumie, co ja się będę zastanawiał większego. Dopóki nie wbiję tego, nie kończymy tego odcinka, więc może odcinek trwać nawet cały dzień. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie, bo to troszkę czasochłonne jest. Więc tak to wygląda. E, nie wiem, kim sobie tu zagrać, jaka mapa. To może być dobry, tak szczerze, to może być dobry kolcik. Kolcik, kolcik. Dobra, bierzemy kolta. Wszyscy mają hypercharge, więc jest yy, spoko. W sensie, no nie wiem, czy tu mam golda trójkę, więc yy, no, tyle mi brakuje, nie za dużo. Mam nadzieję, że to się wyrobimy w miarę szybko z tym. Dobra, jest jakaś Penny. Oho, Amberka. Jak ja w Brawla dawno nie grałem, what a shit. Dobra. Aha, no tak. Już nie te kocie ruchy. Odzwyczaiłem się trochę. No i prze... no i A F Q jeden typ. Super rankedy polecam. Polecam rankedy z randomami. Polecam. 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 No, Kruk Sigma. Kruk Sigma. Kruk Goat.
No czemu mam lagi? Dobra, człowieku. Dobra, łatwo. No, człowieku, jak mi laguje. No. Czemu mi laguje? What the fuck? Aha. Śmieć kampi oczywiście. Dziękuję bardzo, przegraliśmy. Nie no, może, może nie, może nie, może, ale nie wiem, no nie wiem, ciężko będzie nam to ugrać. Proszę. Nie, oni mnie tu nie puszczą. Ja pierdykam. Mam hypercharge'a i ulta, jak ja bym tam wszedł? Dobra. cztery, sześć procent, człowieku. sześć procent, sześć procent. Ja tam lecę. Nie. No dobiją! Ona ma dwa H P! No dobiją! No i przegraliśmy. Dziękuję. Idę tak gówno dobić. Dziękuję bardzo. Uuu, wygraliśmy. S, S, mordo, cztery cztery staty gwiazda gry, wiesz jak jest. Dobra. Dwie gierki nam brakują, więc no, to to wygląda. osiemdziesiąt expa dostałem i wbiłem jakiś poziom na tym karnecie? Nie. <coughs> Uuu, za pięćdziesiąt level jest ten. Jest to. Jest ta rzecz, już nie wiem jak się to nazywa, naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Dobra, gramy. O, ostatni raz jak nagrywałem Brawla, nie wiem nawet ile pucharków miałem. Na pewno sporo mniej. Nie wiem, z dwadzieścia koła. Teraz mam dwadzieścia sześć. No, mo- będzie na pewno odcinek, że wbijam trzydzieści koła, no ale to zobaczycie oczywiście jak będzie. Hop mi Edgara proponuje, nie. No w sumie. No dobra, niech mu będzie. Mam dziesiąty level na tym Edgarze, więc nie wiem czy... Ale Edgar w sumie jest... Yy... No zawsze jest dobry, no nie powiecie, że nie. Edgar to jest... No czemu mi laguje? Jak nie nagrywam, to mi nie laguje, no what the fuck. No i zajebiście.
Hmm, przegramy to. Przegramy to. Jaki bambik? Jaki bambik? Mnie w ogóle nie trafiał. Ja zbiłem mi trzydzieści procent tak szybko. Low. Aha. Dobra, lecę tam i pobijać ten sejfik śmieszny. I hop. Aha. Fajnie, że to mnie odpychnęło. Bardzo się cieszę z tego powodu. Bardzo. Bardzo się cieszę z tego powodu, że właśnie przegrywamy ten mecz. Bardzo. Dobra, pyk. No dobij go tą Piperką. Nie, nie. Nie. Ludzie, ludzie. Dobra, tego gościa sobie zabijam. El Primo, El Primo. Ma za dużo życia, nie. Nerf El, El Primo, co nie? Nerf El, El Primo. Nie da się. Nie da się grać tego B S A dziś, w dzisiejszych czasach. Przegraliśmy meczyk. Przegraliśmy meczyk. Przegraliśmy meczyk. Przegraliśmy meczyk. Aleluja. Przegraliśmy, bo gram z takimi bałwanami, że to... O, ja pierdykam. Jakby tu załączył Mauri albo coś, ktoś z e-sportu, to i tak by nie dał rady na tych debili. No przysięgam, oni są takimi idiotami, że się nie da. No, what the hell. No ja, ja sam zbiłem tym, ten save, ja dostanę gwiazdę gry. Procent. No i super, przez Mandy przegraliśmy. Super, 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 super. No idźcie zbijać ten save. Ludzie! Nie. Z kim ja gram? Z kim ja gram? No, gwiazda gry. Nie, nie, aha, nie, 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 nie. O, może kogoś zaproszę? Nie, nie wiem nawet. Dobra, gram. Ech. Widzowie, nie, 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 nie. B, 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 B. Chłop co ma? Nie. No, ile on ma tych postaci? Założę się, że on ma piętnaście koła i ma prawie wszystkie postacie. Czasem ja, który mam trzydzieści koła i mam człowieku sześćdziesiąt postaci na dziewięćdziesiąt. Niecałe. pięćdziesiąt osiem, czy tam dziewięć. Otisa odblokowałem niedawno.
Dobra, mo- zjeżdżaj, mordo. Tym Ed- Edgarusem. No! Mm, ale się walłem. Mm. Super! No i mi laguje! Nie, dobra. Widzowie, nie, dziękuję. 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 Pograne, pograne. Dobra. Wydef. <laughs> Jak ja patrzę, jak oni grają, to mi krew zalewa, przysięgam. Nie. Nie, widzowie, nie. Nie, po prostu nie, nie. Podaj! No i... No. Jak? Jak on mnie kurde zabił? Nie. Dobrze. Edgar, stój tam w miejscu i tak, człowieku. Strzelił bramkę? Ja cię kręcę. Nie, co się stało? Nie, dobra, święto, święto. Jutro święto, dzisiaj święto, kiedy święto? What the shit? No wytew to gówno, no. Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy po tego Edgara. Pyk, pyk. Ja, ja go sam defię, nie, dobra. Aha, z tej strony. Chciałem mu podać piłkę, chciałem być miły. Dobra, S? Nie. Mhm. Pff, błagam. Te trzydzieści sekund dotrzymajmy do końca. Błagam, błagam. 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 Ja, ja po prostu czekam do dwudziestu sekund, nie? Ja po prostu czekam. Tylko czekam. Błagam, błagam. Def to, def to! Dobra, nie dojdzie już piłką, prawda? Prawda? Prawda. Widziałem, że prawda. Inteligencja. Dobra, widzowie, za chwilę laścik, odpalamy lasta. E, teraz sobie otworzymy rankingowy jakiś stary, nie wiem, upośledzony. Uuu, tutaj ikona gracza fajna. Nice. Dobra. To mi się akurat yy, zapodobuje, to zapotrzebowanie. Ładne, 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 ładne. Ładne, ładne. Ładne, jak to pasuje. Brother. Patrzcie to, wchodzić sobie do listy znajomych, a to takie coś, czyku, czyku. Przepiękne. To jest goat, to jest goat. Dobra, tak mi lepiej pasuje nawet według mnie. E, do bóla coś dostałem? Do bóla chyba z mitycznego przed odcinkiem dostałem tak e, gadżet, no. Ym, no.
Więc gramy laścik, widzowie, laścik, laścik. Nie lubię tej mamy. Nie lubię tej mapy. Co ja powiedziałem właśnie. Dobra, baza wybiera, mamy wywalone. Baz jest git. Nie mam do niego Star Powera. Ale bida w kraju. Ale bida w kraju, widzowie. Bida w kraju. A był chyba nawet odcinek, nie? Że wymaksowałem baza czy coś takiego. Coś takiego było. Dobra, Kenji. Chodź tu, Snack. Chodź tu. Dobra, załatwiam tego. Dobranoc. Śpi, śpi. Edgarek też powinien spać. Wejdź do tej bramki, ziomek, ja cię osłonię. Jak mi podajesz, człowieku? Jak mi podajesz? Jak trzech na mnie leci, no. Bez przesady, bez przesady, ziomek. Ziomek, czy ty się dobrze czujesz? Ale wyłaźcie już tego spawna, no. Nie, nie, wyrzuć to! Dobra. No jak oni tego nie wydefią. Nie, nie. Nie. Ludzie, to jest laścik. To jest laścik. Dajcie mi tego diamenta, już mi się nie chce w to grać. Wiem, że diament to nie jest wyczyn, ale z randomami według mnie trochę jest. Masz to. Masz to, ja lecę po nich, lecę po nich, lecę, bo chcę, bo życie jest złe. No, ja pierdzielę! No bierz to! Bierz to! Uuu, wszedł do bramki. Dobry gracz w tą gierkę mobilną. Dobra, człowieku, wjeżdżam w nich. Pyk, pyk i go nie ma. Dajcie mi... On tego nie strzeli. Nie, on tego nie strzeli. On tego nie strzeli, prawda? Prawda! Prawda. Dobra, wygrany. Mamy diamenta. Więc jest G G. Jest G G, bros. Nie wiem, po co zrobiłem screena, ale pff, randomowo. Um, no. Już miałem powiedzieć na pożegnanie, człowieku, dostajesz y, fajną, y, fajną rzecz. Nie, po co? Nie, Supercell, po co? Po co? Y, legenda! Mityk! Uuu, mityk! Uuu. Postać, postać! <laughs> Ha! Klasa, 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 widzowie, klasa. Na odcinku Shade'ik wpada. sześćdziesiąty zadymiarz, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pod odcinek, wszystko pod odcinek. Pamiętajcie, widzowie, to jest wszystko ustawione. <laughs> Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie e, tego odcinka. Ehm, no, osiągnęliśmy diamenta. Nie, na razie poczekajcie, ludzie, będę z wami grał, ale po odcinku, po odcinku. Muszę się z widzami pożegnać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, by mi, bardzo, by mi było bardzo miło. Zasubujcie ten kanał. Napiszcie komentarz, jak wam się chce pisać. Jak nie, to nie. E, no, wiecie, Shade'ik odblokowany, jest klasa. sześćdziesiąty zadymiarz na moim koncie. Shade'ik. No i dziękuję wam bardzo za oglądanie jeszcze raz. Wbiliśmy diamenta, więc jest git. Papatki. <laughs>